Jeżeli chodzi o wzrosty cen, tak w sklepach stacjonarnych, jak i internetowych, to widzimy rażące wzrosty cen, jeżeli chodzi o środki ochrony indywidualnej. Tutaj jest różne uzasadnienie. Natomiast jeżeli chodzi o artykuły spożywcze, to również dzięki temu monitoringowi widzimy, że ceny różnie się kształtują nie tylko w położeniu geograficznym, ale też jeżeli chodzi o wielkości placówek sprzedażowych. Co więcej, widzimy, że one się różnie zachowują w ciągu ostatnich dni. O ile w zeszłym tygodniu ceny drobiu, innych gatunków mięs, niektórych kategorii warzyw, ale także pieczywa dość diametralnie wzrosły w krótkim czasie, o tyle widzimy już w tym tygodniu z kolei, że te ceny zaczynają spadać. Między innymi jest to związane z tym, że są coraz większe problemy, jeżeli chodzi o eksport, w tym eksport do Chin. Coraz większa też świadomość przedsiębiorców, że te działania ukierunkowane na radykalne podnoszenie cen mogą skutkować z jednej strony sankcjami z naszej strony, z drugiej strony zmianą preferencji nabywców. Nie godzimy się na to, żeby nieuczciwi przedsiębiorcy ten czas próbowali wykorzystać do tego, żeby wydrenować portfele konsumentów, żeby wykorzystać do tego szczególnego wzbogacenia się. To jest czas solidarności i do tego nawołujemy. Naturalnie przygotowaliśmy też szereg rozwiązań prawnych związanych z regulacją tych cen, marż maksymalnych, także jeżeli chodzi o właśnie koszty pozaodsetkowe, po to, żeby tutaj przeciwdziałać też tym praktykom różnym, które występują, często nie odpowiadającym realiom, w których obecnie jesteśmy, gdzie ta solidarność jest wymagana. Przygotowaliśmy szereg rozwiązań prawnych, które mają przeciwdziałać tym radykalnym w krótkim czasie podnoszeniom cenom, które nie mają uzasadnienia gospodarczego. Zaproponowaliśmy możliwość wprowadzenia do ustawy cen maksymalnych, ustawowo cen maksymalnych i marż maksymalnych wraz z przypisaniem instytucji za to odpowiedzialnych oraz mechanizmem sankcyjnym, po to, że jeżeli rzeczywiście okaże się, że nieuczciwi przedsiębiorcy nie zatrzymają swoich tych praktyk, będą dalej dążyli do tego, żeby wykorzystać ten czas do drenowania portfeli konsumentów, do maksymalizowania zysków, wówczas na poziomie rozporządzenia będzie możliwość do tego, żeby wprowadzić ceny regulowane na niektóre kategorie produktowe, tylko tam, gdzie będzie to niezbędne, i wówczas sankcje, które przewidujemy, to są sankcje finansowe od 5 tysięcy złotych do 5 milionów złotych, a w przypadku recydywy UOKiK będzie mógł nałożyć dodatkową karę, będzie mógł nałożyć karę do 10% obrotu rocznego przedsiębiorcy.